Byliście kiedyś w Krakowie? No to ja was zapraszam. Siemano klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Co tu się dostało? No stał się tutaj taki mocek. Moi drodzy, od razu by zacząć, mamy super, bardzo ciekawy konkurs, który organizuje JR Bricks na Instagramie chociażby, gdzie mamy zbudować sobie Kraków w miniaturze. Mówił bardzo dużo o tym brodaty geek i was teraz serdecznie do tego zapraszam. Zostały wam jeszcze 2 dni do zgłoszenia swojej pracy i uważam, że jest to całkiem spoko czas, biorąc pod uwagę skalę, w której budujemy, czyli mikroskalę jednak, bo to oczywiście ma przypominać lego Architecture i tak dalej. W związku z tym macie te 2 dni jeszcze, możecie coś sobie zbudować, ale tak jak mówię, nie będę tu za dużo o konkursie opowiadał, gdyż bardzo dobrze o nim opowiedział Brodaty, więc wpadajcie do niego i posłuchajcie. Ja tutaj chcę wam tylko przedstawić swoją pracę, a moja praca już zacznę od tego, że nie ma najmniejszych szans, żeby wygrać. W ogóle tutaj jury odrzuci ją w pierwszym w ogóle czytaniu, oglądaniu. Czemu? Bo nie ma kaktusów. No, padumc było. A teraz, moi drodzy, jedziemy dalej. Ale tak serio, to czemu moja praca nie ma szans? Bo jest niezgodna z regulaminem, bo to miasto powinno mieć minimum 32 study na długość, a moje ma 16. No ale po prostu chciałem zbudować, bo musicie o mnie wiedzieć jedną rzecz. Jeżeli miałbym wymienić top 3 nielubianych miast w Polsce, to w nich byłby Kraków.
U nas wychodzimy na pole.
Tak, mam to szczęście, że mieszkam w Małopolsce, właściwie mieszkam pod Krakowem, a w top 3 miast, których najbardziej nie lubię, jest nie tylko Kraków, ale i Zakopane na przykład, nie? A trzecie to nie wiem, nie myślałem jeszcze. Nie myślałem nigdy o trzecim, ale znalazłoby się na pewno, uwierzcie mi. Także ja bardzo nie lubię Krakowa, w związku z tym no moja satyra tutaj musiała wlecieć, musiała wjechać i moje tutaj po prostu podejście do tego miasta musiało być pokazane. Minimum konkursowym były 4 konstrukcje, więc ja jej takie zbudowałem. Ciekawy jestem, czy się domyślacie, co to jest. No wielkiej matematyki nie ma, chyba tylko z tym możecie mieć problem, ale wszystko umieściłem na takich cegiełkach, to jeszcze taka tutaj pauza chwilowa i takich cegiełek jak chcecie mam bardzo dużo na swoim sklepie przystańklocków.pl, więc wpadajcie na mój sklep i możecie sobie takie kupić. Jak widzicie, wszystko tutaj otoczyłem tymi cegiełkami i wygląda to naprawdę ok, no bo przecież też sobie takich cegiełek trochę zostawiłem. Ale teraz temat, moi drodzy, główny. Co mi się podobało, oczywiście w cudzysłowie, mieszkając w Krakowie, że idąc ulicą i widząc jakiegoś zakapiura w kapturze i gdy podchodził do ciebie z pytaniem, miałeś tylko dwie opcje. Cracovia czy Wisła? I mogłeś losować. Zawsze osobiście, jeżeli już takie pytanie padało, głosowałem, mówiłem, że Wisła, bo miałem wrażenie, że tamta była bardziej pokojowa, jednak druga drużyna. Poza tym mam wrażenie, że ta druga drużyna biegała wolniej, więc jakby, wiecie, <laughs> miałem większe szanse uciec. No i moi drodzy, co tu mamy? No klasycznych krakowskich maczetowników. Gości z maczetami, no przecież to miasto słynie z tego.
Na nich Wisła rządzi w Krakowie!
Coś ty powiedział?
Jak widzimy, kaptur na łbie, no tutaj groźna mina, no jest jeszcze drugi, tylko pytanie, no bo ten inny kaptur, czy to jest ta sama drużyna, czy to nie jest konkurencja, no i ten nóż, czy to nie jest jakiś impostor, chciałoby się zapytać, no tego wam już nie powiem. I nie powiem wam, jaką drużynę mówić, natomiast co wam mogę powiedzieć, to ten budynek, no macie chyba tylko dwie opcje, albo Makro, albo Ikea. I kilku z was może wiedzieć, tak, ja pracowałem 5 lat w Krakowie, to nie jest tak, że nie lubię Krakowa, bo go widziałem na zdjęciu. 5 lat z groszem pracowałem w Krakowie, tak jest, w tymże szwedzkim dyskoncie meblowym, moi drodzy. No jakbym dzisiaj tam pracował, pewnie byście do mnie przychodzili, no mam to szczęście, że wtedy byłem totalnie anonimowy, jednakże no pracowałem w tym sklepie. Ciekawostka jest taka, że po dekadzie, bo dokładnie w tym roku mija dekada, jak się zwolniłem, kurczę, trochę tęsknię, nie powiem szczerze, że takie 1/4 etatu bym szedł z ciekawości do tego sklepu. Jednakże no mi ten Kraków no jednoznacznie kojarzy się z Ikeą, tym bardziej, że w stronę od Olkusza jak wjeżdżam, to właśnie ją widzę jako jeden z pierwszych sklepów. W związku z tym no nie mogłem się powstrzymać, by tutaj tą Ikeę dać. I wiele z was teraz może zagrzmić, że co to za Ikea, Ikea tak nie wygląda. Moi drodzy, chciałem wam powiedzieć, że no właśnie jak ja pracowałem w Ikei, czy tak jak mówię, w latach 2006 do 2011, to właśnie Ikea tak wyglądała. Było to smutny, prostokątny po prostu budynek bez okien, bez niczego. Dopiero w latach 2010-11, czyli jak się właściwie zwalniałem, tam była ta przebudowa i właściwie ja się zwalniałem, jak się przebudowa skończyła. I tak, widziałem ją, natomiast jednak dla mnie ten budynek kojarzy się głównie z tym. Co mamy dalej? No cóż, oczywiście tą konstrukcję można by przypisać do większości polskich miast, a jest to nic innego niż smog. Wybaczcie, bardzo ciężko jest zbudować smog, tym bardziej w tym mieście, on tylko był większy, ale faktycznie wtedy bardzo łatwo odpadał, no bo jest na tym klocuszku umieszczony. Bardzo łatwo odpadał, więc po prostu zrobiłem ten smog tak. No właśnie odpadał, moi drodzy, no dla mnie Kraków kojarzy się jako takie miasto, które kompletnie nic ze sobą nie robi, w sensie tam jak się wali kamienica, to po prostu ktoś rozłoży siatkę, żeby tylko komuś na łeb coś nie spadło i go nie zabiło. W porównaniu do takich Katowic, które naprawdę w ciągu dekady przeszły taką transformację, szczególnie w centrum Żeło i w większości polskich miast, Kraków kojarzy właśnie mi się z tym miastem, który ze sobą nic często nie robi. No i właśnie stąd ten tutaj znak, że no to prawda uwaga wybucha, ale nie miałem uwaga wali się, więc powiedzmy to jest uwaga cegła na głowę leci. Tutaj nawet zrobiłem taki element, który ma symulować, że ta jedna cegłówka tu spada, tu zabite dechami, obok mieszkają ludzie, tu jak widzicie był daszek jeden, już się zawalił, okienko na poddaszu. No i od właśnie Kraków kojarzy mi się również z takimi walącymi się jednak kamieniczkami, starymi budynkami i takimi groźnymi bramami. Zresztą brama też tutaj jest. Bramy, które czasem strasznie wejść w bramach, którymi no śmierdzi, bo się ktoś sikał, mówiąc ładnie, delikatnie. Naprawdę, ja bardzo nie lubię Krakowa. Jeszcze chciałem tutaj oddać te korki. Nie wiem, czy pamiętacie, jeżeli jesteście z Krakowa, kiedyś był taki żart, jak wprowadzano bilety 15-minutowe, że to w sam raz, żeby wejść na Kleparzu, skasować bilet i wysiąść na tym samym przystanku, nie? Jakby, no naprawdę, wybaczcie, ale dla mnie Kraków jest beznadziejnym miastem, zapchanym turystami.
To nie są zwyczajne gołębie, to zaczarowane ptaki.
zapchanym drożyzną. Uważam, że to jest najbardziej drogie i patologiczne miasto, jeżeli chodzi też o stosunek do pracownika i płacę i tak dalej. I dobra, już kończę, bo się nakręcam. Nie, wybaczcie, naprawdę nie lubię Krakowa, ale lubię JR Bricksa na Instagramie, dlatego chciałem o tym konkursie wspomnieć. I jeszcze raz zapraszam was do wpadnięcia. Macie jeszcze 2 dni. Tam są nagrody, moi drodzy, nagrody! Tam rozdają nagrody, więc chyba warto. Dzięki, że byliście tutaj dzisiaj ze mną i mam nadzieję, że widzimy się wkrótce, ale nie w Krakowie, proszę was. Bye!